Witam. Wybrałem się na grzyby, tradycyjnie z wiklinowym przewiewnym koszykiem. Dziś koło domu, przy modrzewiach, rosną grzyby. Zaraz zobaczymy, czy to są te grzyby, o których ja myślę. No i to są te grzyby. Kto wie, co to jest? Co lubi rosnąć przy modrzewiu? Modrzewie, cyk. I takie grzyby. O, ten taki podwójny połączony. Są to maślaki. Z maślakami trochę jest roboty, bo trzeba je obrać z tej skórki. Te mniejsze sobie zostawię. Przyjdę, jak urosną, bo mam naprawdę blisko. Gąbka. Maślak lubi rosnąć przy modrzewiach. Tutaj rośnie przy modrzewiach i w ogóle pod wisienką jeszcze na dodatek. No, cyk, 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 cyk. Dobra, tak wyglądają maślaki. Tam rosną te małe, tu są wycięte. Ok.